Witam szanownych Państwa w ten szczególny przedwigilijny czas. Czas, kiedy warto rozejrzeć się wokół siebie, zatrzymać i pomyśleć o drugim człowieku. Parafrazując słowa orędzia Jana Pawła drugiego, pamiętajmy, że Boże Narodzenie jest świętem człowieka. Rodzi się człowiek, jeden z miliardów ludzi, którzy się urodzili, rodzą się i będą się rodzić. Człowiek, element składowy wielkiej statystyki. Nie przypadkiem Jezus przyszedł na świat w okresie spisu ludności, kiedy cesarz rzymski chciał wiedzieć, ilu poddanych liczy jego kraj. Człowiek, przedmiot rachunku, rozważany w kategorii ilości, jeden wśród miliardów i równocześnie jeden, jedyny, niepowtarzalny. Jeżeli tak uroczyście obchodzimy narodzenie Jezusa, czynimy to dlatego, aby dać świadectwo, że każdy człowiek jest kimś jedynym i niepowtarzalnym. Jeżeli nasze statystyki ludzkie, ludzkie katalogowania, ludzkie systemy polityczne, ekonomiczne i społeczne, zwykłe ludzkie możliwości nie potrafią zapewnić człowiekowi tego, aby mógł się narodzić, istnieć i działać jako jedyny i niepowtarzalny, wówczas to wszystko zapewnia mu Bóg. Dla Niego i wobec Niego jest zawsze jedyny i niepowtarzalny. Jest kimś odwiecznie zamierzonym i odwiecznie wybranym, kimś powołanym i nazwanym własnym imieniem. Człowiek żyje, pracuje, tworzy, cierpi, walczy, kocha, upada, wątpi i podnosi się we wspólnocie z innymi. Dlatego, mili Państwo, przyjmijcie wielką prawdę o człowieku. Przyjmijcie pełną prawdę o człowieku wypowiedzianą w noc Bożego Narodzenia. Przyjmijcie ten wymiar człowieka, który się otworzył dla wszystkich ludzi w tę świętą noc. Przyjmijcie tajemnicę, w której żyje każdy człowiek, odkąd narodził się Chrystus. Uszanujcie tę tajemnicę. Pozwólcie tej tajemnicy działać w każdym człowieku. Pozwólcie jej rozwijać się w warunkach zewnętrznych jego istnienia ziemskiego. W tej tajemnicy znajduje się bowiem moc człowieczeństwa. Moc, która promieniuje na to wszystko, co jest ludzkie. Nie utrudniajcie tego promieniowania, nie niszczcie go. Wszystko, co ludzkie, wzrasta w tej mocy. Bez niej zanika, bez niej idzie na marne.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat.
Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg, miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by podnieść krzyż, z węzłów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg, miłości cud. Noel. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg, miłości cud. Noel.
Szanowni Państwo, za chwilę, za kilka dni betlejemska gwiazda wprowadzi nas w nastrój Bożego Narodzenia. Święta, które są symbolem rodzinnego ciepła, miłości, radości obcowania z bliźnimi. Szczególnie te święta są ważne dla wspólnot takich jak szkoły, gdzie kontakt człowieka z człowiekiem jest niezwykle ważny. I chociaż za oknami inna rzeczywistość, niech te rodzące się w Betlejem dziecię prowadzi nas ku nadziei, nadziei powrotu do normalności. Wszystkim pracownikom naszej oświaty powiatowej, brodnickiej, nauczycielom, uczniom, personelowi, pracownikom obsługi, szczęśliwych, spokojnych, pogodnych świąt i zdrowia przede wszystkim.
Szanowni Państwo, nowy rok skłania do składania życzeń. Ze swej strony chciałbym Państwu życzyć nade wszystko zdrowia. Niech nowy rok będzie nowym rokiem normalności. Niech się spełnią Wasze życzenia i marzenia. Niech będzie pełen miłości, pomyślności. Niech dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie lepszy od tego, który właśnie minął. Szczególne życzenia dla całego środowiska oświatowego, dla nauczycieli, administracji i obsługi, dla uczniów. Niech ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przyniesie normalność, niech uczniowie spotkają się ze swoimi rówieśnikami, a nauczyciele niech mają satysfakcję z uprawianego zawodu. Życzę wszystkiego dobrego maturzystom, niechaj studiują, a później na wymarzonych uczelniach. Życzę siły i szczęścia, samych przyjaznych ludzi wokół, którzy dzielą się dobrem i miłością. Niech się Państwu spełnią marzenia, również te najbardziej skryte. Dziękuję bardzo.
Tego Państwu życzę.
Mario, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma przywrócić wzrok ślepemu? Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia po wodzie będzie kroczyć? Czy ty wiesz, że to właśnie on powstrzyma wielki grzech? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest.
Trwamy w ostatnich dniach tegorocznego Adwentu, a Adwent to czas, aby przypomnieć sobie o bliskości Pana Boga, który do nas zstąpił. Dlatego Pismo Święte w bardzo mocnych słowach mówi: obyś rozdarł niebiosa i zstąpił. I śpiewaliśmy takie pieśni, takie antyfony podczas tegorocznych rorat. To jest także pierwsze orędzie Adwentu. Zbliż się ponownie. Pan Jezus zbliża się do nas ponownie w tegorocznym symbolicznym Bożym Narodzeniu. Chce być blisko nas, proponuje nam swoją obecność, ale nigdy człowiekowi się nie narzuca, bo to od nas zależy, czy będziemy niestrudzenie wołali do Niego: przyjdź. I ponawiali to, ten apel, ponawiali go każdego dnia w naszej codzienności, w naszych modlitwach, ale także w naszych codziennych obowiązkach, w naszych codziennych spotkaniach z drugim człowiekiem. Możemy wypowiadać je na początku każdego dnia, tak jak robiło to bardzo wiele osób we wszystkich parafiach naszego miasta podczas porannych mszy świętych roratnich. Dzisiaj kończy się jakby to oczekiwanie na Boże Narodzenie, bo przed nami te wyjątkowe, ciepłe, rodzinne święta, niewątpliwie w tym roku przeżywane z wielkimi niewiadomymi, z pewnym smutkiem, z lękami i z obawami. Ale chcemy, pomimo tych wszystkich trudności, spotkać Pana Boga. Święty Augustyn powiedział kiedyś: Timeo Jezu transeuntem, boję się Chrystusa przechodzącego, a więc boję się Chrystusa, który przejdzie obok mnie, a ja tego po prostu nie zauważę. Mogę tego nie zauważyć, bo my dzisiaj patrzymy często na wszystko jednakowo, jakby w nocy. Kiedy obracamy się jedynie wokół swoich problemów, swoich trudności, wokół swoich spraw, zamykając się jednocześnie na potrzeby innych, no to nie zauważamy w tym drugim człowieku Chrystusa. Timeo Jezu transeuntem. Boję się, abym nie przeoczył spotkania z Chrystusem także i podczas tegorocznego Bożego Narodzenia, abym nie był obojętny, abym nie był zamknięty na drugiego człowieka. Niech te krótkie refleksje, niech to spojrzenie na Boże Narodzenie jako spojrzenie też na każdego człowieka, który jest mi zadany, który jest dla mnie darem i zadaniem, jak często powtarza się to w liturgii Kościoła, niech to przyświeca naszym okrojonym spotkaniom rodzinnym, okrojonym wigiliom klasowym, szkolnym i pracowniczym. W imieniu wszystkich duszpasterzy brodnickich parafii chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić i złożyć najlepsze życzenia wszystkim pracownikom Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Brodnicy, gronu pedagogicznego, dyrekcji, pracownikom cywilnym, że tak powiem, wszystkim uczniom, absolwentom, a także emerytom i rencistom tej jednej z większych szkół na terenie naszego regionu.
Niech przyjście nowonarodzonego Chrystusa rozpali w nas nową nadzieję, abyśmy ze zdwojoną siłą powrócili, kiedy to tylko będzie możliwe, do wykonywania swoich codziennych obowiązków w takiej po prostu normalności. Szczęść Boże!
Eli, Eli, luli, leli, Eli, lelia. Niech się dziecię twoje życie, jak lelia rozwija. Eli, Eli, łąką rosą, polem borem lelenie. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Łąką rosą po leszczynie, Eli, leli na sianie. Powiadają, że ty zginiesz, a to tylko gadanie. Eli, leli po leszczynie, po osinie, po iwinie. Powiadają, że przebiją ciało mojej dziecinie. Eli, Eli, luli, leli, Eli, lelia. Niech się dziecię twoje życie, jak lelia rozwija. Eli, Eli, po iwinie, steczką drogą parowem. Pono w świecie już ścinają czarne drzewo krzyżowe. Powiadają, ugadują o cierniowej koronie. Tylko tego nie zgadują, że ja ciebie obronię. Odejdźże, wielki świecie, od syneczka mojego. Ja osłonię moje dziecię ode krzyża czarnego. Eli, Eli, luli, leli, Eli, lelia. Niech się dziecię twoje życie, jak lelia rozwija.
Eli, Eli, łąką, rosą, polem, borem, lelenie. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Luli laj, luli laj, luli laj, luli laj.
Święta Bożego Narodzenia to w polskiej tradycji czas rodzinnych spotkań, radości i wzajemnej serdeczności. W tym roku nie ma tradycyjnych spotkań opłatkowych w szkole. Chcę więc w ten wirtualny sposób być przez chwilę gościem w Państwa domach. Wszystkim nauczycielom, pracownikom, uczniom, ich rodzinom, pracownikom partnerskich zakładów pracy oraz wszystkim sympatykom Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Brodnicy składam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Niech w świątecznym czasie nie zabraknie radości i rodzinnego ciepła oraz okazji do odpoczynku od codziennych problemów. Cieszmy się zapachem choinki, niepowtarzalnym smakiem domowych pierników i prezentami od bliskich. Na nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy życzę jak najmniej trosk, dużo wytrwałości, nadziei na powrót normalności oraz realizacji planów i spełnienia marzeń. Wszystkim nauczycielom i uczniom i również sobie życzę, abyśmy mogli jak najszybciej spotkać się w salach lekcyjnych i cieszyć bezpośrednim kontaktem ze sobą. Do zobaczenia w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Nadziei blask, aż po nieba kres. Wigilii czas płonie światłem świec. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Życzenia szept mknie ku gwiazdom wprost. O dobry sen, o spokojny los.
Teraz każda myśl jasna jest jak śnieg. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Nie pytaj mnie, jak wypada żyć. Niewiele wiem, błądzę tak jak ty. Wśród szaleństwa dni, jak wytchnienia cień. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Choć w sercu swym nosisz tylko lód, ten jeden raz uwierz w prawdy cud. Gdy podniesiesz wzrok, nagle pojmiesz, że dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Stajence gdzie od pokoleń stu dzieciątka sen, wokół świat bez tchu. Przez otchłanie lat, aż po czasu kres. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się.
Drodzy Państwo, koleżanki i koledzy, życzymy Wam spełnienia wszystkich marzeń, przychylności wszechświata, siły w ramionach i czystego ognia w sercu, co zapali wszystko wokół Was szczęściem i radością. Niech wszystko, czego się dotkniecie, stanie się pomocne w spełnieniu marzeń, a każda najdrobniejsza nawet czynność przybliża Was do bycia najszczęśliwszym i najbardziej uśmiechniętym spośród wszystkich ludzi. Z okazji świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku życzymy wszystkiego tego, co od Boga pochodzi. Oby skrzydła wiary przykryły kamienie zwątpienia i uniosły serca ponad przemijanie. Wesołych świąt!
W żłobie leży, któż pobieży kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy. I tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód tedy, niechaj tędy zabrzmi świat w wesołości, że posłany jest nam dany Emanuel w niskości. Jego tedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego tedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości.